Dzień dobry. Dzisiaj dla panów. Witajcie panowie. Panie wiem, że podglądają. Jest nas tutaj więcej pań niż panów, ale Jerzy, pozdrawiam cię serdecznie. Napisałeś pod filmikiem dla pań komentarz, zrób filmik na temat, dlaczego mam pecha do kobiet. Co niniejszym czynię. Byłeś na tyle odważny, gratuluję, że dałeś komentarz, ale też część z Was, panowie, napisaliście do mnie maila w tej samej sprawie i sama jestem ciekawa, co karty powiedzą w czytaniu ogólnym na ten temat, właśnie dlaczego ty, mężczyzno, masz pecha, no nazwijmy to w ten sposób, pecha lub wybierasz w określony sposób te kobiety. Pomyślałam sobie też, że pytacie mnie o te czytania darmowe. Ja nie robię darmowych czytań, ale już się Was pytałam i jesteście, widzę, generalnie na tak, więc proponuję w niedzielę 30 czerwca o godzinie 17 live'a, na którym będziecie Wy mogli mi zadawać pytania, pisać w pytania, ja je będę czytała i na wizji będę na nie odpowiadała, na wszystkie pytania. Będę stawiała na to karty czyli umawiamy się. Już też zaczynam robić filmiki na lipiec dla wszystkich znaków zodiaku, więc będę w każdym filmiku powiadamiać. Niedziela, godzina 17 live. I wtedy dostaniesz darmowe czytanie. Tu jestem otwarta na taką formę. No dobrze, panowie, no to co? Oczywiście dziękuję za waszą obecność, za wszystkie komentarze, za wszystkie lajki. To szalenie, słuchajcie, pomaga. To nie chodzi tylko o te algorytmy, ale to dla kogoś, kto tworzy ten kanał, tak jak ja, to jest bardzo, bardzo przyjemne, że jest jakiś oddźwięk tego, co ja robię, o czym do Was mówię, co Wam opowiadam i tak dalej. Więc to ja po prostu mam informację zwrotną, że tak, i to utwierdza mnie to w tym, żeby właśnie być, tworzyć i rozwijać kanał. Także bardzo, bardzo dziękuję. I proszę o jeszcze oczywiście. Idziemy do 3000 tam, do 30 tysięcy, co ja mówię do 3, bez ograniczeń. Jak tam noc Kupały i pełnia w Księżycu? U mnie niezwykle intensywnie. Także, uff, ale dobrze, ale za to bardzo dobrze nawet. To co, panowie? Zadam pytanie Dlaczego mężczyźni mają pecha? Mężczyzno, masz pecha do kobiet. Dlaczego masz pecha do kobiet? Rycerz kielichów. Ciekawe. Druga odpowiedź. Dlaczego masz pecha do kobiet? As pentakli. I trzecia odpowiedź. Arcykapłanka. Ciekawe. W tle mamy siódemkę buław. O, to też ważna informacja. Zacznijmy od tego rycerza kielichów. Wiesz co? Mężczyzno drogi. W rycerze kielichów wybierasz kobiety, które ci się podobają. Ja wiem, że wy mężczyźni tak macie. Zresztą my chyba wszyscy tak mamy, chociaż kobiety mają mniej. Ale wybierasz kobiety, które ci się podobają fizycznie, które cię pociągają. I powiedziałabym w taki to, że to jest dla was naturalne. Jesteście wzrokowcami i to jest dla mnie absolutnie normalna sytuacja, że mężczyzna, ja to wiem, nie będzie spotykał się z kobietą, która mu się nie podoba. Jest to po prostu nie działa. Natomiast może być tak, drogi mężczyzno, że w tym rycerzu kielichów, a jak to powiedzieć, podobają ci się kobiety dla ciebie niedostępne. Rozumiesz? Ja wiem, wszyscy uważamy, że ludzie są równi i tak dalej, ale to jest nieprawda. Może obserwujesz na Instagramie przepiękne kobiety, młode kobiety, idealne tak zwane, z pięknymi figurami, które rzadko kiedy można spotkać w realnym życiu. Albo idziesz do klubu i wybierasz sobie najbardziej atrakcyjną kobietę, jaka tam jest, a ona tak naprawdę nie jest w twoim zasięgu. Rozumiesz? I na to zwróciłabym twoją uwagę. To nie jest okrutna uwaga. Każdy ma z nas, i ty mężczyzno również, masz zakres kobiet, które u których masz szansę. Ale też masz zakres kobiet, u których nie masz żadnych szans. Więc może na początek bym radziła sprawdzić, potrenować na kobietach, u których masz szansę. To jest jedna informacja. I po prostu porandkuj z nimi, potrenuj to, jak ty się zachowujesz, co do nich mówisz. Ja właściwie jako kobieta, już dojrzała, dorosła kobieta, mogę wam, panowie, dać 5 czy tam, nie wiem, maksymalnie ileś, zrobić filmik specjalnie dla was i porady krok po kroku, jak zdobyć kobietę, na co my zwracamy uwagę i te szanse wam się totalnie zwiększają, bo często, panowie, popełniacie totalne błędy. Przychodzicie na spotkaniach w polarach na przykład. Nie pachniecie. Tylko się teraz nie obraźcie. Ja mówię, na co, dlaczego masz pecha? Jesteście niechlujni. Macie wymagania, żebyśmy my kobiety były wspaniałe, cudowne. To też jest o wymaganiach o, tu może być w Rycerzu Kielichów. Właśnie, popatrz sobie, jakie ty masz wymagania względem kobiety. Jeżeli lubisz kobiety szczupłe, wysportowane, czy ty też taki jesteś? A nie bebzu masz po prostu na odległość metra, na siłowni byłeś albo nie byłeś nigdy, albo w ogóle uważasz, że jesteś boski, ale chcesz mieć babkę, która jest zgrabna, emocjonalna. Tu jest bardziej o emocjach, emocjonalnie stabilna. Ale na razie mówimy o fizyczności. To panowie, no my też patrzymy na was. Też nam się podobają wysportowani, wspaniali mężczyźni. A nie, że z dumą, nie paradujecie, no może też paradujecie, ale z dumą pokazujecie, jaki mam wielgachny bęben. To nie jest sexy. Ale szorujesz do kobiety o określonym wyglądzie. Więc zobacz sobie to, ok? Chcesz, żeby mieć kobietę bardzo stabilną emocjonalnie, to zadaj sobie pytanie, czy ty jesteś stabilny emocjonalnie? Czy ty przypadkiem nie zachwycasz się coraz to inną kobietą? Że jesteś, właśnie masz doły i doliny, doły i doliny, że masz nieuporządkowane emocje w sobie. Im bardziej ty, drogi mężczyzno, będziesz ze sobą harmonijny, tym będziesz lepiej wybierał. Nie tylko pod względem atrakcyjności, jak w Asie Pentakli, I tego wiecznego poszukiwania, bo będzie jeszcze fajniejsza, bo a co jak spotkam kolejną inną? To im bardziej będziesz harmonizowany sam ze sobą, tym lepiej będziesz wybierał, bo trzeba sobie w Asie Pentakli powiedzieć, aha, jakiej kobiety ja szukam? Czy ja chcę intelektualistkę, czy ja chcę... Ja wiem, że to są wszystko stereotypy, no ale jakieś słowa muszę używać. No więc lećmy tymi stereotypami. Czy ja w ogóle chcę mieć stały związek, czy chcę mieć romans tylko, czy chcę przeżywać przygody z kobietami. Na co ja się, mężczyzno, nastawiam? Pewnie, że nikt nie da gwarancji. Czasami romanse przeradzają się w stabilny, fajny związek. Ale tak naprawdę to jest bardzo rzadko. Jeżeli chcesz stabilnego związku, to wybieraj kobietę od początku do stabilnego związku. Jak to powiedzieć? Ja mam to... Nie, nie, bo się zorientuję. Jest pewien mężczyzna, który ma dobrze ogarniętą sferę biznesu i pieniędzy. Natomiast kobiety, które wybiera, to są lalki. A potem się dziwi, że ona go nie wspiera, że nie stoi za nim murem, że go nie rozumie, no bo ona ma inne zalety. Jeżeli chcesz mieć mądrą, fajną, wspierającą cię kobietą, to ty też taki bądź. Od początku zadaj sobie pytanie, jakiej kobiety szukam w Asie Pentakli. O co mi tak naprawdę chodzi? I bądź, drogi mężczyzno, ze sobą szczery, prawdziwy. Nie ma powiedziane, że wszyscy musimy być w stałych związkach albo jedna żona do końca świata. Zadaj sobie to pytanie, czy ja chcę rodziny, czy ja chcę super seksu, co się wzajemnie oczywiście nie wyklucza. Ale no wiemy, że hiperludźmi nie jesteśmy. I jeden ma bardziej rozbudowaną taką stronę, a drugi bardziej drugą stronę. Więc czy ja chcę do tej teraz rozrywkowo pożyć i posmakować tych kobiet, po prostu doświadczać kobiet, czy szukam partnerki na całe życie?
I tak samo jak mówię do dziewczyn, określcie sobie, jakie cechy emocjonalne i jakie wartości powinna mieć. Jeżeli dla ciebie wartością jest rodzina, chcesz mieć rodzinę, zbudować dom, dwójkę dzieci, pies, kot i podoba ci się kobieta, która mówi, dla mnie najważniejsza jest kariera, w ogóle nie myślę o dzieciach, ja się teraz pnę do góry i to jest na dzień dobry już szkoda czasu. Więc pytajcie, panowie, tak samo, zadawajcie pytania. O, jeszcze wracając do rycerza kielichów. Wiecie, dlaczego jeszcze możecie mieć pecha? Że ukrywacie wasze emocje. My kobiety lubimy emocje. Wiecie, że my jesteśmy emocjonalne. A to mamy taki skok hormonów, a to taki, a to po miesiączce, a to przed miesiączką. To my tak funkcjonujemy. Natomiast bardzo lubimy, jak wy, mężczyźni, pokazujecie te emocje. Wasze. Że jak też jesteście emocjonalni. I nie musicie, jeżeli jesteś emocjonalnym mężczyzną, to pokaż to. Jeszcze jedna uwaga, że możesz źle wybierać, bo właśnie jesteś być może zbyt emocjonalny. Zobacz, drogi mężczyzno, czy się za szybko nie zakochujesz. I dlaczego masz skłonność do tak szybkiego zakochiwania się? Czy to jest pożądanie na poziomie instynktu, czyli seksu? Czy to są jakieś braki, bo wszyscy wiemy, że braki, które mamy z dzieciństwa, potem wyłażą nam w relacjach i w życiu dorosłym. Czy to mogą być braki tego kochania jako mały chłopiec? Pooglądaj, pójdź wstecz, spojrzyj na swoje związki, na swoje życie, bo to jeszcze może być to. Następna rzecz w asie pentakli. Mówiłam, że źle celujesz i jaka ta kobieta ma być. I od początku, żebyś wiedział, czego ty chcesz. Jeżeli szukasz stałego związku, to szukaj kobiety do stałego związku. Ale to nie znaczy, że masz się z jedną tylko umawiać, tylko naprawdę randkuj, umawiaj się z 5 dziewczynami i zobaczysz, z którą ci będzie najbardziej po drodze. Bo wiecie, co jest w arcykapłance? Ja bym powiedziała w taki sposób. Panowie, wy nie macie strategii. W wyborach swoich, czy właściwie to jest przypadek, to znaczy to w arcykapłance to nawet nie jest przypadek, ale to w ogóle nie, Nie wiem, no nigdy nie miałam penisa i nie <laughs> będę miała, ale to jest tak, jakbyście w ogóle nie używali rozumu. Tylko coś was pcha do tej kobiety albo nie pcha. Tu jest w ogóle działanie bez strategii. Co ja mogę, żeby ją mieć, żeby ona była moja, czym ona się interesuje, czy to może, no cała ta strategia zdobywania kobiety, a nie tak na żywioł, albo będzie moja, albo nie będzie. No i wybierasz, no jak kupujesz, nie wiem, cokolwiek, proszę bluzkę, idziesz do koszulę, do sklepu i mówisz, proszę koszulę i bierzesz, którą ci pani ekspedientka poda, no to wyglądasz jak wyglądasz, ona nie jest celowana do ciebie. To, co mówiłam, zastanów się, jakiej kobiety chcesz i ze zdrowym, z głową wybieraj te kobiety. I zastanów się, gdzie jest twój, co ona ma ten wabik, co cię rusza, co to jest. Gdzie masz właśnie ten, że jest to, że chcesz się z taką kobietą spotykać. Co to jest? Oprócz urody. Kogo ty szukasz? Opiekunki, kucharki, gosposi, kochanki, 70 w jednym. I zastanów się też, co ty masz do zaoferowania w Asie Pentakli. Panowie. Tak już, nawet nie patrząc na karty, powiem wam jedną jako kobieta. Co my lubimy? Lubimy właśnie mężczyzn, którzy mają strategię. Lubimy mężczyzn, którzy są liderami, pewnych siebie mężczyzn. Lubimy inteligentnych mężczyzn. I to jest, im bardziej kobieta jest inteligentna, właśnie na poziomie intelektualnym wysoko, to też lubi mieć mężczyznę koło siebie też wysoko intelektualnego, bo ta rozmowa wtedy to się w ogóle inaczej klei. I co jeszcze lubimy? Panowie, uczcie się tańczyć. Najłatwiej uwieść kobietę w tańcu. Masz miłą aparycję, pięknie pachniesz i bierzesz kobietę do tańca i dobrze tańczysz, to twoje szanse wzrastają o jakieś 40%. Może wy nie lubicie, ale jeżeli chcesz mieć, no, być takim lwem salonowym, lubimy też poczucie humoru.
Jak już jesteśmy z mężczyzną, to lubimy tą odpowiedzialność, lubimy to poczucie bezpieczeństwa. No to jest takie instynktowne, tak? To jest pamięć komórkowa, genetyczna. To się bierze stąd, że to kiedyś tam w tych jaskiniach i tak dalej, gdzie mamuty biegały po ziemi, kobiety siedziały tam, przyrządzały mamuta, a mężczyzna właściwie dbał o bezpieczeństwo tego swojego stada. Genetycznie to się nie zmieniło, my to lubimy podświadomie. I może być totalnie niezależna kobieta, a ona to lubi, jak jest taka zaopiekowana, jak jest taka no, zaopiekowana, wyniuniana, rozpieszczana też, dlaczego nie? Dojrzała kobieta. A, tu lęk jeszcze o kasę. Boisz się, tu, a propos wracając do kart, teraz mi się przypomniało, as denarów. Masz lęki, że kobieta cię wykorzysta finansowo. To prosty przekaz w ogóle. Szukałam czegoś głębiej, a to jest... Więc na to też uważaj. Bo nie każda kobieta leci na twoje pieniądze. Ona ma swoje pieniądze. Oczywiście są też takie kobiety. Ale dla nas liczy się coś innego u was, mężczyźni. Wybieraj z głową, nie z nie wiadomo czego. I jeszcze jedną rzecz powiem wam, też już jako kobieta, panowie. My kobiety zakochujemy się przez uszy, przez słowa, które wy, mężczyźni, do nas wypowiadacie. Ale to nie chodzi o to, żeby nam zrobić wykład na temat silnika samochodowego, bo to nie zadziała. No chyba że masz dziewczynę, która jest fanką motoryzacji, dla niej to jest pasjonujące. Natomiast lubimy rozmawiać. My kobiety lepiej rozmawiamy. To jest taki nasz talent. Wy panowie musicie się, musicie, nie musicie. Wyucz się, jak rozmawiać z kobietami, przeczytaj sobie coś, pogadaj z kumplami, poobserwuj innych mężczyzn, których uważasz, że oni mają fajne kobiety, fajne relacje męsko-damskie. To poobserwuj ich, jak oni się zachowują. Także, no tak jeszcze mi korci, żeby jedną kartę, ale z innej talii wyciągnę. Jeszcze jedną kartę wyciągnę. Dlaczego masz pecha? I mamy króla kielichów. No to jest bardzo, nie wiem, dziwne. Myślałam, wiecie co? Myślałam, że wyjdą inne karty. Tak się zastanawiałam, bo już chodzę od kilku dni, tak nie wiedziałam, jak do tego podejść, do tego czytania. A myślałam, że wyjdą inne karty. A tu jest kolejny król kielichów.
Za szybko mówicie kobiecie, że ją kochacie. Za szybko się zakochujecie. Jesteście może, panowie, do których to, jeżeli mówię to do ciebie to nie dotyczy, no to ciebie nie dotyczy, no ale może któregoś z mężczyzn, którzy będą tego słuchali, będzie to dotyczyło. A król kielichów to nie jest zdobywca świata, to nie jest lider. Więc albo wybierasz sobie kobiety przy tej karcie, które dominują ciebie i jesteś pantoflarzem, kotkiem i ona ci mówi zrób to, zrób to, zrób tamto, jest ona pani dyrektor, a ty podwykonawca. Przy tym możesz i to sobie zadaj pytanie, dlaczego ci się podobają silne, mocne kobiety, które potem okazują się, że cię zajeżdżają i że ty nie jesteś szczęśliwy. Więc warto siebie wzmacniać. Aha, tu jestem słaby, leniwy, nie chce mi się coś tam. No to panowie, my się zakochujemy w bohaterach. Czy jesteś ty dla siebie sam bohaterem? Czy umiesz sobie narzucić dyscyplinę w Królu Kielichów? Nie, nie, w ogóle nie ma takiej opcji. Król Kielichów i dyscyplina? Król monet, bardziej król mieczy, A król kielichów nie, on dzisiaj ma tak, a jutro nie. Dobra, zrobię to później. Czy uważasz, że wszystko możesz tutaj być właśnie takim, skłonność mieć do tych kobiet, które dominują ciebie i bo ci jest tak wygodniej. Synkiem mamusi. Bo masz uprane, posprzątane, bo masz zrobione, bo masz koszulki wyprasowane, bo jest ci miło i wygodnie i cieplutko. No ale nie ma tego żaru. To nie jest związek męsko-damski. To wszystko to może funkcjonować, to może się dziać, tylko musi być, tak jak zawsze mówię, równowaga, równowaga i jeszcze raz równowaga. Przedziwne te karty wyszły, ale takie wyszły, więc takie czytanie. To chyba wszystko z mojej strony. To tak poplotkowaliśmy trochę. Jeżeli ten filmik Ci się podobał i dziewczyny, prawda, że my takich mężczyzn lubimy? Liderów silnych, stanowczych, fajnie wyglądających, zadbanych, ostrzyżonych porządnie, z zadbanymi dłońmi, czyste buty, żadnych ciemnych okularów, to co mówiłam na portalu, jeżeli jesteś, żadnych podkoszulek.
Żadnych samochodów, my się na to w ogóle nie łapiemy. To kolega ci będzie zazdrościł, że zrobiłeś fotkę przy jakiejś super furze. My to mamy, zupełnie nas to nie bierze. Już nie mówię o wysyłaniu części intymnych, to już jest w ogóle jakiś absurd. Panowie, nie róbcie tego. To, że ciebie podniecają obrazki nagich kobiet, czy nóżki, piersi i tak dalej, to na nas to kobiet nie działa, że ty wyślesz tors albo zrobisz sobie zdjęcie, jaką masz. Powiem, o ładna klatka i tyle. No i zróbcie coś z tymi brzuchami, panowie. Zwłaszcza jak ja jestem po 50, to patrzę na kolegów, na moich, no nie będę mówiła, ale na panów 50+, to oni w ogóle o siebie nie dbają, ale jakie mają wymagania, to już uuu. Zadbajcie panowie o siebie. To taką prywatą poleciałam trochę, nie? Mimo to uwielbiam mężczyzn, wy jesteście wspaniali, wrażliwi, cudowni. Wiem, że potrzebujecie szacunku, seksu i spokoju u kobiety. Wybierajcie mądrze, patrzcie przez głowę, jakiej kobiety szukacie. Ja ciągle uczę kobiety poprzez karty, jak mieć fajną relację, jak budować. A to jest cały czas doświadczanie, doświadczanie. Nie popełniaj, mężczyzno, tych samych błędów. I najpierw wiedz, czego chcesz, jakiej kobiety potrzebujesz i pragniesz. Takiej Ci życzę z całego serca. Widzimy się na czytaniach ze znaków Zodiaku. I również niedziela, 30 czerwiec, godzina 17, tu na tym kanale będzie live, na którym będę odpowiadała na Wasze pytania. Lajkujcie, komentujcie. Buziaki, pa! Oj!